Jakich petów ceny urosły nie, do niebotycznych rozmiarów? Zostawcie lajka i zaczynamy. Słuchajcie, dzisiaj przedstawię wam pety, ceny petów, których właśnie ceny wywindowały przez ostatni dzień w górę. Zaraz wam powiem, co to jest i zaczynamy od pierwszego peta. W większości przypadków zgliczowane wersje petów naprawdę urosły do fajnych rozmiarów. Ponad Galaxy Pegasus, zgliczowany Galaxy Pegasus, jak widzicie, zgliczowana wersja ma mm, e, siedemdziesiąt pięć milionów, e, to jest Pegasus. Zgliczowana wersja Storm, Stormwolfa uros-, kosztuje obecnie sto pięćdziesiąt bilionów gemów i właśnie przez jeden dzień ta cena urosła właśnie o sto pięćdziesiąt bilionów, więc to jest naprawdę duże przebicie, ale chodzi oczywiście o zgliczowaną wersję. Przejdźmy sobie dalej. Kolejną, kolejnym petem jest to pet Huge, których cena podrosła do stu pięćdziesięciu bilionów, o sto pięćdziesiąt bilionów gemów i słuchajcie, w wersji Rainbow Huge Pumpkin Cat jego cena teraz już ma ponad dwa i pół tryliona gemów, czyli naprawdę bardzo duża cena, zbliżamy się do trzech. Jest to jeden z najdroższych petów obecnie i jego cena urosła właśnie o sto pięćdziesiąt bilionów. Huge Hacked Cat to kolejny w wersji Rainbow, jego cena znowu podrosła o sto pięćdziesiąt bilionów i teraz już jeden przecinek dwa tryliona kosztuje ten pet. Naprawdę te ceny Huge Petów bardzo rosną, ale to nie wszystko. Aż o dwieście bilionów gemów cena urosła dla zgliczowanego Signature Big Mascot. Słuchajcie, zgliczowana wersja ma czternaście powera, ta zgliczowana, więc to jest duża, bardzo duży przeskok, dwieście bilionów cena urosła, naprawdę mega, ale to nie wszystko. Zgliczowanego Galaxy Pegasusa cena urosła aż o trzysta bilionów gemów. Zgliczowana wersja ma siedem, zadaje siedemdziesiąt pięć milionów obrażeń. Jak widzicie, ceny huge'ów i zgliczowanych petów rosną niebotycznie. Zobaczymy, czy ta tendencja się utrzyma. Obecnie dalej najdroższym petem jest Rainbow Huge Cat. Zobaczymy, czy będzie to się utrzymywało. Dajcie znać, co myślicie i do zobaczenia.